Hejka kochani, witam Was na moim kanale Stop tu Lena Rządzi i zapraszam na kolejny filmik cukrzycowy. Polecenie głosowe. Halo, pompa, wiesz co? Za chwilę będę jadła. Weź no podaj troszkę insulinki. No tak dobrze to nie ma. Wygląda to troszkę inaczej. Dziś opowiem Wam o węglowodanach i o tym, jak je liczyć. Oczywiście chciałabym, że... zaznaczyć. Oczywiście chciałabym zaznaczyć, że Posiłki me przelicza waga tata i mamita. Żeby obliczyć odpowiednią dawkę insuliny do posiłku, muszę znać liczbę węglowodanów zawartych w produktach, które zamierzam zjeść. Tak w skrócie. Muszę wiedzieć, co i w jakiej ilości zjem. Następnie obliczyć, ile zawiera to węglowodanów, a potem wpisać ilość węglowodanów do pompy. I na podstawie indywidualnych ustawień pompa przeliczy to na dawkę insuliny. No ale skupmy się na tych węglowodanach. Jak je liczyć? W tym przypadku konieczne jest czytanie etykiet i wyposażenie się w wagę. No może dwie. Pewne produkty zawierają potrzebne informacje już na etykiecie, a inne należy zważyć i skorzystać z aplikacji do liczenia węglowodanów, na przykład VitaScale. Kurczę, mam smaka na ten serek z Lidla. Jak sobota to tylko do Lidla, do Lidla, bo promocja tam, parking ram, pam, pam, pam. Dobra, już bez żartów. No i co teraz? Zaczynam od przeczytania etykiety. I dowiaduję się, że w stu gramach tego produktu jest trzynaście przecinek dwa gramy węglowodanów. A gdybym miała ochotę na ciasteczko, to z etykiety dowiaduję się, że dwa ciasteczka mają siedem przecinek jeden gram węglowodanów. Inaczej wygląda sytuacja, gdy chciałabym zjeść jabłuszko. Tutaj niestety nie mamy etykiety, dlatego musimy je zważyć. Potem wpisujemy wagę jabłka do VitaScale.
I wiemy już, ile ma ono węglowodanów. I co sądzicie? Czy to takie trudne? Najwyższa pora, by polubić się z matematyką. Jeśli podobał Wam się mój filmik, to zachęcam do łapki w górę i subskrypcji. Pa, pa!